Dzień dobry, witam klasę ósmą na lekcji fizyki pod tytułem Obrazy otrzymywane w zwierciadle płaskim. Podczas dzisiejszej lekcji dowiecie się, co to jest zwierciadło płaskie, <clears throat> w jaki sposób zwierciadło wykorzystuje prawo odbicia światła, w jaki sposób konstruuje się obraz powstający w zwierciadle płaskim oraz czym charakteryzuje się obraz powstający w takim właśnie zwierciadle. W zwierciadle wykorzystywane jest prawo odbicia światła, dlatego musimy zrobić krótkie powtórzenie z poprzedniej lekcji, gdzie to prawo omawialiśmy. W takim dużym skrócie brzmiało ono tak, że kąt odbicia równy jest kątowi padania, czyli jeśli tutaj mieliśmy powierzchnię zwierciadła, tutaj mieliśmy nasz promień padający, tutaj promień odbity, zawsze rysowaliśmy linię, która była prostopadła do powierzchni zwierciadła i nasz kąt padania to był ten kąt zawarty pomiędzy promieniem padającym a tą linią, a kąt odbicia był to kąt zawarty pomiędzy promieniem odbitym a tą samą linią. Kąt padania oraz kąt odbicia zawsze były sobie równe i to nam dzisiaj będzie bardzo potrzebne podczas konstruowania obrazów właśnie w zwierciadle płaskim. Ale zanim do tego dojdzie, to musimy wytłumaczyć sobie, czym w ogóle jest zwierciadło i zwierciadło płaskie. Czyli zwierciadło tak ogólnie jest to po prostu gładka powierzchnia, która odbija światło. Powstaje ona w ten sposób, że napyla się cienką, równomierną warstwę metalu, zazwyczaj srebra, na szkło. Wtedy powierzchnia jest idealnie gładka i promienie mogą od niej się odbijać. Natomiast zwierciadło płaskie to, jak sama nazwa wskazuje, takie zwierciadło, którego powierzchnia odbijająca jest płaska. To takie zwierciadło, którego na przykład używamy najczęściej w domach. Oprócz zwierciadeł płaskich możemy spotkać jeszcze zwierciadła wklęsłe, wypukłe, ale o takich zwierciadłach będziemy mówić dopiero podczas kolejnych lekcji. I przechodzimy do najważniejszych rzeczy, czyli w jaki sposób konstruuje się obrazy w zwierciadle płaskim. To, co już mówiłam, że promienie świetlne odbijają się od powierzchni zwierciadła zgodnie z prawem odbicia i docierają do naszych oczu. Ale kiedy patrzycie w lustro, widzicie zapewne swój obraz, który wygląda tak, jak gdyby znajdował się po drugiej stronie tego lustra. Dlaczego tak się dzieje? Chodzi o to, że mózg automatycznie przedłuża te promienie, które są odbite I w ten sposób wydaje się nam, że widzimy obraz znajdujący się za zwierciadłem w takim miejscu, gdzie te przedłużenia promieni odbitych się ze sobą przecinają. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda na rysunku. Ale jeszcze jedna rzecz, że przy konstrukcji obrazu punktu, czyli jeśli mam jakiś świecący punkt, na przykład jeden mały, wystarczy uwzględnić bieg dwóch przykładowych promieni. Oczywiście wiemy, że tych promieni jest nieskończenie wiele, ale dwa w zupełności wystarczą, żeby zobaczyć, w jaki sposób ten nasz obraz będzie wyglądał. I tutaj mam schemat, na razie z jednym promieniem. Tutaj mamy nasze zwierciadło, tutaj mamy przedmiot, czyli ten nasz punkt, a tutaj mamy promień. I teraz, ponieważ ten promień pada prostopadle do powierzchni zwierciadła, czyli jeśli ta linia prostopadła, którą zawsze rysujemy, byłaby w tym samym miejscu, czyli kąt pomiędzy tą linią prostopadłą a tym promieniem wynosi 0 stopni. Dlatego jeśli kąt padania wynosi 0 stopni, to tak samo 0 stopni musi wynosić kąt odbicia, dlatego promień padający znajduje się tu, a promień odbity tutaj. Teraz o co chodzi z tą przerywaną linią? To jest obszar, który znajduje się za zwierciadłem i ta przerywana linia to jest właśnie to przedłużenie promienia odbitego, o którym Wam przed chwilą mówiłam. Tam, gdzie te przedłużenia promieni się przetną, tam powstanie nasz obraz, ale na razie nie mogą się jeszcze przeciąć, bo mamy dopiero jeden promień. Musimy zobaczyć, jakby to wyglądało, gdyby tych promieni było więcej. Wcześniej mówiłam, że wystarczą tylko dwa. Ja narysowałam trzy, ale gdybyśmy mieli dwa, już ten obraz można byłoby w zupełności zobaczyć, wystarczyłoby to. Zobaczmy sobie na przykład na ten żółty promień, czyli tu mamy kąt padania, znaczy promień padający. Pomiędzy promieniem padającym a linią prostopadłą do powierzchni zwierciadła znajduje się kąt padania. Z prawa odbicia wiemy, że kąt padania musi być równy kątowi odbicia, który znajduje się pomiędzy tą linią prostopadłą do powierzchni zwierciadła a promieniem odbitym. I znowu ten odbity promień przedłużamy sobie na drugą stronę zwierciadła. Te przedłużenia odbitych promieni zawsze zaznaczamy takimi właśnie przerywanymi liniami. I przedłużamy go od linijki. Okazuje się, że w tym miejscu on z tym zielonym promieniem się przeciął. I dla pewności wzięłam jeszcze trzeci promień niebieski. Zrobiłam to samo, co w przypadku żółtego, czyli mamy nasz promień padający, mamy linię prostopadłą do powierzchni zwierciadła. Tutaj mamy kąt padania, kąt odbicia jest równy kątowi padania, więc promień musi się odbić pod takim właśnie kątem. I jeśli przedłużymy ten promień, okazuje się, że również w tym samym miejscu się przeciął z pozostałymi promieniami.
I właśnie w tym miejscu powstał nasz obraz. Kiedy będziecie to rysować w zeszycie, to podpiszcie sobie te wszystkie elementy, czyli tutaj mamy nasz przedmiot, tutaj mamy nasz obraz, tutaj mamy zwierciadło. Te czarne to są linie prostopadłe do powierzchni zwierciadła, promienie, które mają strzałki w ten sposób zaznaczone, są to promienie padające. Promienie, które mają strzałki w drugą stronę, są to promienie odbite, czyli ten, ten i ten. Natomiast tutaj przerywanymi liniami zaznaczone są przedłużenia promieni odbitych. Dobrze. Tutaj mamy podobną sytuację, z tym, że chcemy stworzyć obraz nie pojedynczego punktu, ale jakiegoś przedmiotu, który ma już większe rozmiary. I żeby skonstruować obraz takiego przedmiotu, musimy znaleźć obraz dwóch skrajnych jego punktów. Czyli bierzemy sobie na przykład, jeśli mamy tą naszą strzałkę, to wtedy tutaj mamy jeden punkt, który nas interesuje, a tutaj drugi punkt. Od każdego z tych punktów wychodzą dwa przykładowe promienie. Jeden prostopadły do powierzchni zwierciadła, a drugi dowolny, pod jakimś innym kątem do tego zwierciadła ustawiony. I zobaczcie, na razie zajmujemy się tylko tym górnym punktem i mamy dokładnie to samo, co mieliśmy na poprzednim slajdzie, czyli mamy promień padający, promień odbity, przedłużenie tego promienia odbitego, promień padania, promień odbity i przedłużenie tego odbitego promienia. To samo robimy z drugim punktem, czyli promień padający, promień odbity, przedłużenie promienia odbitego, drugi promień pochodzący od tego punktu, czyli promień padający, promień odbity i przedłużenie tego odbitego promienia. I zobaczcie, tutaj mamy odbicie tego punktu, tutaj mamy odbicie tego punktu i pomiędzy tymi punktami znajduje się nasz obraz, czyli nasza strzałka. Musimy jeszcze powiedzieć, bo to jest bardzo ważne, jakie są cechy tego obrazu, który otrzymujemy w zwierciadle płaskim, czyli w takim zwykłym zwierciadle, w którym przeglądamy się na co dzień. Po pierwsze, obraz, który powstaje, jest pozorny. To, że jest pozorny, to znaczy, że powstaje w miejscu przecięcia przedłużeń promieni odbitych od powierzchni zwierciadła. Czyli gdyby, zobaczycie to później, jak będziemy się uczyć o innych zwierciadłach, o soczewkach, to wtedy może się zdarzyć tak, że obraz nam powstanie tam, gdzie przetną się rzeczywiste promienie i wtedy będzie to obraz rzeczywisty właśnie. A ponieważ tutaj promienie nie mają szans ze sobą się przeciąć, mogą przeciąć się jedynie ich przedłużenia, dlatego mówimy, że ten obraz jest pozorny.
Druga rzecz, obraz jest prosty, to znaczy, że nie jest odwrócony, czyli ta strzałka jest zwrócona w górę, ta również. Gdyby obraz był odwrócony, byłaby zwrócona w tą stronę. Kolejna rzecz, obraz jest tej samej wielkości co przedmiot. Sprawdzamy na naszym rysunku, wszystko się zgadza, wielkość jest taka sama. Obraz i przedmiot są symetryczne względem płaszczyzny zwierciadła. To znaczy, że rozmiary obrazu nie zmieniają się, lecz lewa strona staje się prawą, a prawa lewą. To na pewno znacie z życia codziennego, że w lustrze rzeczywiście tak się dzieje. Jeśli jeszcze tego nie zaobserwowaliście, to sprawdźcie. A na rysunku też to widać, bo ta strzałka właśnie w lewą stronę się przechyla, natomiast ta przechyla się w prawą. I jeszcze jedna rzecz, odległość obrazu jest taka sama jak odległość przedmiotu. Też jeśli tutaj byśmy zmierzyli te odległości, okazałoby się, że są one takie same. I wszystkie rzeczy mamy wytłumaczone. Czas jeszcze na krótkie podsumowanie. Co to jest zwierciadło płaskie? Czyli zwierciadłem jest gładka, wypolerowana powierzchnia odbijająca światło, a zwierciadło płaskie to takie, którego powierzchnia jest płaska właśnie. W jaki sposób zwierciadło wykorzystuje prawo odbicia światła, czyli promienie świetlne padają na jego gładką powierzchnię, odbijają się od zwierciadła zgodnie z prawem odbicia światła. W jaki sposób konstruuje się obraz powstający w zwierciadle płaskim? To przy konstrukcji takiego obrazu należy pamiętać właśnie o prawie odbicia, czyli że kąt padania jest równy kątowi odbicia. I pamiętać należy również o tym, że obraz powstaje w tym miejscu, gdzie przecinają się przedłużenia odbitych promieni. A czym charakteryzuje się obraz powstający w zwierciadle płaskim? To jest on pozorny, czyli powstaje w miejscu przecięcia się przedłużeń promieni. Jest prosty, to znaczy, że nie jest odwrócony, jest takiej samej wielkości i w takiej samej odległości od zwierciadła co przedmiot i jest symetryczny względem powierzchni zwierciadła. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.